Nie ma, nie ma majora. Majorku!
A moja miłość to...
Ja!
No to myśliwi chyba raczej na dziku nie jeżdżą.
Co?
Myśliwi raczej chyba...
A jeżdżą.
Myśliwi na dziku?
Tak. Na samcu. Łapią, łapią i kurczę napierniczają.
No ja jeszcze nie widziałem, żeby jakiś myśliwy na dziku jeździł.
Jo! Ło! Wiele razy ja widziałem u nas tam.
Dobra niedziela.
Prace na ukończeniu.
Ja wiem o tym.
Oświetlenie i drugie lecą na miejscu, a dźwigiem wraz z
Co rozmawialiśmy, to jest między nami.
Przepraszam bardzo, a w tobie było mleko. Gdzie mleko?
Tak, o!
Ile razy brałeś mleko moje?
Kurwa ty. Jedno ci kurwa?
Jedno!
Jebany chuju!
Jebnąć!
Pospolita kurwa wiedźma!
Jebnąć! Ja chcę, żeby jebnął.
Osioł kurwa!
Nie, nie wstawaj, nie wstawaj. Niech jebnie, niech jebnie. Ja chcę.
Muszę jeść, żeby żyć. Żeby jeść, to trzeba żyć. A nie po prostu jakieś nie wiadomo rzeczy wy mówicie, że to para małżeńska. Hm.
Akta, a czyta się akta dwa. Akta dwa ozna, oznacza to.
O. Wiadomo, patelnia.
Czyli dużo patelni poszło.
Tak. O, dużo, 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 dużo.
Ocena majora na
Od jednego do pięciu.
cztery.
O. A teraz ty, Major, oceń Krzyśka.
Ten to jest nietypowy.
Opowiedz, jak emeryturkę jaką masz i tu tego. Słyszysz?
Chuju, zamknij te mordy, kurwa.
Opowiedz, kurwa, jaką emeryturkę posiadasz i do tego.
Ja nic nie umiem robić. On jest wspaniałym człowiekiem.
Ja mam lepsze jajco od majora. Że ja mam większego pana.
A to dobra, to... Ciekawe jakiego ty masz pana. Ja widziałem kurwa twoje jajca to kurwa wiszą prawie do kolana.
No i bardzo dobrze, że moje jajca do kolana, że trzeba kurwa podwiązywać sznurkiem. A twoje pięć centymetrów jest. Ktoś nagrał. Wy tylko umiecie, a później ha, wariat przeprasza na.
Tu oczy, duże oczy ma, żeby dobrze widzieć. Nosek,
Żeby dobrze
No.
buźka,
wąchać.
Zrobiliście ze mnie księdza. Tak, nałożyliście na mnie koronę ciernioną. Nazwaliście mnie męczennikiem. Nazwaliście mnie łotrem. Nazwaliście mnie knurem. Jajcatym. Tak.
No słyszeliście.
Czy masz sny erotyczne?
A to sny erotyczne.
Ja mam czasami.
Masz?
No czasami mam.
A ja nie.
Nie mam?
A, raz mama, raz tylko mama mnie się przyśniła. Jasuś mały mleczko. Jasuś mały mleczko.
A, a, o, a, a. Tak zawalona tłuszczem. E, e.
Major zagadka. Co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa? Podpowiedź to nie borsuk.
Ryba.
Stoi nadal.
Nadal stoi?
No.
Komu stoi? To mi nie stoi. Podnieśliśmy bramę i do stawu wrzuciliśmy. <laughs> Jaką mamę?
Mamy?
Nie, ty nie słyszysz? Ty po prostu jak masz się coś odzywać, to się nie odzywaj się.
A, bramę.
Nie można z takim czymś po prostu y, nagrywać z tym człowiekiem, bo on nie wiadomo co mu szumi w głowie. Tam pauza, nie wiadomo, tam zahamuj.
We are pleased. No in form you cat you you have been accepted at och och. Z Bombasu.
Z chujasu!
Z Bombasu.
Z chujasu!
I z lasu.
Z chujasu!
Wypowiedź pani Teresy. Tu!
A tutaj dzień dobry Państwu i błagam Chujińskiego zabrać, bo on jest trup.
Tak.
Panie Choińskie, to ja te mieszkanie mam po Choińskiej kupione.
Tu, kaczaku. Tu. Tu się patrz. Kurwa.
Ja was na piździe mam, ja was wam na chuju mam. Bywajcie chuje.
O, przepraszam.